osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, godzina piętnasta. Senat Polski. Apel do pań i panów senatorów. Zwracam się do Państwa jako przedstawicieli Polaków, ponieważ zostaliście wybrani na strażników poprawienia błędnych decyzji Sejmu. Macie też obowiązek ostrzegania prezydenta Polski przed zagrożeniami. To jest apel zarówno do pań i panów z kręgów władzy, czyli rządu, jak i do pań i panów z opozycji. Macie możliwość zatrzymania tej haniebnej ustawy tak zwanej geologicznej numer trzydzieści dwa trzydzieści osiem. Skutki jej negatywnego oddziaływania są niewyobrażalne. Dlatego jeszcze raz proszę panie i panów z kręgu władzy rządzącej o zmianę swojego stanowiska. Chyba nie chcecie być wpisani na czarną listę zdrajców Polaków po wieczne czasy. Panie i panów z opozycji proszę, nie ustawajcie w walce o ostatnie dobro materialne, jakie nam pozostało. Wszystkich Państwa senatorów proszę o zaskarżenie tej ustawy zgodnie z konstytucją do Trybunału Konstytucyjnego. Z poszanowaniem Artur Kowalski, młodszy chorąży rezerwy. Pod tym filmem postaram się umieścić adresy senatorów, abyście Państwo do nich mogli za pomocą listów elektronicznych wysyłać petycje. Piszcie do nich tak od serca. Może zrozumieją, może opamiętają się, a ci, co do tej pory, czyli tak zwana opozycja, może jednak wytrzyma tą presję i do końca będzie walczyć, chyba że tak naprawdę to jest ustawka. Pozdrawiam Państwa.